Ziomkowie, swojacy, siostry i bracia. W obliczu niedoli, która dotyka nas wszystkich bez wyjątku, będę mówił po kolei. Z całą stanowczością muszę przypomnieć, że jesteśmy firmą łódzką, co jest faktem nie do podważenia. Działamy w ściśle połączonym łańcuchu bez mała 40 firm z naszego regionu. Za każdą szwalnią, dziewiarnią, hafciarnią stoją konkretni ludzie współodpowiedzialni za to, co wyjmujecie ze swoich paczek. Ergo podkreślam więc, kupując w PTNS, kupujesz produkt, który od projektu po opakowanie powstał w Łodzi. A to jest najważniejszy ośrodek kultury w województwie łódzkim. Ukłony oraz wyrazy należą się kurierom, lekarzom naszej gospodarki, pracownikom naszego działu online i klientom, bo właśnie dzięki nim wszystkim zakupy internetowe przebiegają bez zakłóceń. W imieniu Zakładu Pracy oraz swoim życzę wszystkim zdrowia, cierpliwości i fantazji. Przetrwamy to i znowu będzie inaczej. No i dobrze.